Jestem ziomek, rybak Romek, wszystkich wkurza, że mam domek sześćset metrów plus garaże, że nad swoim basenem się smażę. Cześć, to ja, wasz ziomek, rybak Romek. Słuchajcie, dzisiaj zaprosiłem was do bardzo ważnego dla mnie miejsca, bo właśnie tutaj w tym lesie zdawałem taki jakby <laughs> nasz środowiskowy egzamin dojrzałości, taką maturę, nie? Także jak widzicie, ciągnie matura do lasu, nie? Jest to moment, że nie wiadomo, czy się gospodarka odmrozi, czy zamrozi, ale ja wiem jedno, że ziemia już się troszeczkę rozmraża, więc trzeba zakasłać rękawy i ruszać do roboty. Znaczy tak naprawdę to już my pracujemy pełną parą, nie? Znaczy parą, bo dwóch nas jest, ja i Buła.
A, szefie, tam jeszcze jest za twarda ta ziemia. Ja może tutaj spróbuję.
A, za twarda. Nie, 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 Buła, tu nie, tu już jest e, zajęte, nie?
A, sorry.
<laughs> E, także jak widzicie, e, podstawa to grunt, nie? Albo grunt to podstawa, sobie możecie wybrać, nie? Jest to bardzo magiczne dla mnie miejsce i dla tych, których tutaj poznawałem. No, zawarłem tutaj bardzo fajne przyjaźnie, krótkie, ale to były fajne, miłe znajomości, bo w tym miejscu ludzie po prostu wracają do korzeni, nie? Niektórzy nie chcą, niektórzy wolą wracać do domu, ale <laughs> często to jest takie troszkę marzenie ściętej głowy, nie? E, słuchajcie, ostatnio poprosiłem was, żebyście wysłali na mój numer telefonu es em esy. To jest ten numer. E, i pisali, jakim tematem powinienem się zająć przy kolejnym spotkaniu. No i dzisiaj poruszę temat, który porusza każdego, nawet tego, który nie porusza się zbyt dobrze w tym temacie. Chodzi o seks. Macie szczęście, bo seks to jest dla mnie taki chleb powszechny. No, prosiło mnie o zajęcie się tym tematem sto dwadzieścia osiem osób. No jeden koleś się wyłamał, nie będę zdradzał personaliów, Norbert P., bo on chciał, <laughs> żebym odebrał dług za okna, co je komuś zamontował. No ale to były jakieś tanie okna, nie wiem, chyba jakieś bieda szyby, bo to do odebrania było dwadzieścia tysięcy, trzydzieści procent dla mnie, czyli trzynaście kafli, no sorry, za pewne kwoty nie pracuję, no trzeba mieć swoją godność, nie? Tak więc e, seks. Słuchajcie, seks to jest dla mnie taka jakby konsumencja, nie? I powiem w ten sposób, mam żonę e, i lubię jej kuchnię domową, ale po pewnym czasie wszystko nawet co dobre, no, przestaje zaskakiwać, nie? No wiem, że już żona mnie nie zaskoczy żadną pozycją w swoim menu i doskonale wiem, co dostanę na kolację, a czego żona mi nie da, nie? Dlatego też czasami e, lubię wyskoczyć, zjeść na miasto. <laughs> To dobrze wyjść do ludzi, bo za każdym razem można iść do innej restauracji i spróbować czegoś innego, nie? E, z karty. I tam jest to dobre, że na przykład e, Tam nie trzeba chwalić po posiłku tego posiłku, tylko po prostu się płaci i wychodzi, nie? Ja jako znany w środowisku smakosz, no bo lubię jeść i jem często, jestem zapraszany na otwarcia takich nowych lokali gastronomicznych i tam zawsze wszyscy traktują mnie jak V I P a, bo wchodzę jako pierwszy i zawsze mogę wejść tym drugim wejściem, nie? Nie tym co wszyscy. I jadam w różnych miejscach, w wykwitłych restauracjach, ale też w fast foodach, ale nigdy, przenigdy nie zatrzymuję się w trasie przy drodze na posiłek, bo mm, taki przydrożny posiłek, no to mm, jest niepewnej jakości, niepewnego pochodzenia, tam zastawa może być e, niewymyta, no i <laughs> człowiek może dostać niestrawności, nie? Za to lubię mm, jadać za granicą, nie? Poznawać, e, że tak powiem, nowe smaki, nawiązuję tam te e, stosunki <laughs> międzynarodowe. I to jest fajne, że nie trzeba dobrze operować językiem. A propos języka, no to mam takiego młodego pracownika, on nie ma oka, cyklop na niego mówią, <laughs> nie wiem dlaczego. On w ogóle stracił oko w dziwnych okolicznościach. Jak około trzy lata temu w okolicach Morskiego Oka e, grał w paintballa z chłopakami, e, wrócił do domu i pół roku temu w ogóle trzasnął się szafką. E, nieważne. W każdym razie cyklop e, spożywa posiłki palcami. Ja się go pytam, a dlaczego ty tak robisz, nie? A on mówi, że nie ma za dużego, nie? E, Doświadczenia w tych sprawach i się wstydzi. Z posiłkami czasami jest tak, że człowiek e, nie daje rady skończyć. Czy to przez stres, zdenerwowanie, czy może za dużo ludzi patrzy, nie? No, w moim przypadku ja mam nieposzkalowaną opinię, dlatego że odkryłem takie tabletki na apetyt. No i po tym można dwa, trzy, czasami cztery posiłki wtrążolić i jeszcze w domu kolację do końca dziubnąć i żona będzie też zadowolona. Kolejna niemiła sprawa, która może się wam przytrafić, jeżeli chodzi o taką konsumpcję, to jest to, że będziecie mieli ochotę na cudzy posiłek, nie? Że na przykład chcielibyście skubnąć coś, co jakby konsumuje ktoś inny. No mi się coś takiego zdarzyło, ponieważ spodobała mi się taka <laughs> smakowita gąska, <laughs> no ale to było czyjeś już danie. Jakby się przyłączyłem, on o tym nie wiedział, no i po pół roku zobaczył, że ktoś mu <laughs> podbiera z talerza. Złapał nas akurat w czasie jakby konsumpcji. No i skoczył na mnie z pięściami, no ale nie trafił. No niestety każdy jest kowalem swojego ciosu, więc była moja kolej. No narobił w gacie, jak wyciągłem gnata. Patrzył się jak sraka w gnat. <laughs> Niewiele w życiu widział, więc pokazałem mu to miejsce. On tu zaczął płakać, że tam, że jest naukowcem, że jest profesorem, że studiował na Harvardzie. Kurde, z kim on gada? Czarodziej z Harrym Potterem na Harvardzie studiował.
No jakoś mnie nie oczarował, ale na jego szczęście miał szczęście, nie? I nie miałem e, czasu, żeby się e, wgłębić e, <laughs> w temat i po prostu go puściłem, nie? Profesorka, także <laughs> nauka poszła w las, nie? Teraz już chyba w ogóle nic nie je, tylko jest na samej wodzie, nie? <laughs> O, co mi przypomina e, takie przysłowie, <laughs> raz na wodzie, raz pod wodzem, nie? <laughs> Domyślacie się, że wódz to ja. W każdym razie, resumując nasze dzisiejsze spotkanie, pamiętajcie, że jeżeli macie posiłek przed nosem, nie wybrzydzajcie, nie? Bierzcie się do tego, nawet jeżeli nie macie ochoty, bo nigdy nie wiadomo, kiedy pojawi się kolejna okazja, żeby coś skubnąć, nie? Bo bywają takie momenty, że człowiek zostaje sam jak smalec, nie? Smalec, <laughs> kurde, bez sensu jest to powiedzenie, nie?
Szefie, ta ziemia tu jeszcze musi dojść.
Co? O, o, i Buła mi podpowiedział takie staropolskie powiedzonko dla wszystkich tych, którym czasami nie wychodzi. Jeszcze się taki nie urodził, co by zawsze dochodził, nie? Mam nadzieję, że to do was doszło. A wy możecie wysyłać es em esy na ten numer. E, ja wam odpiszę, e, jak wam szczęście dopiszę, nie? Czym zająć się w następnym naszym spotkaniu? Zależy to od was, e, że tak powiem. E, na razie.